Trochę z innej bańki. Tak z dupy trochę. Zobaczymy, ile można zarobić na złomie w UK. Proszę Was bardzo. Tu dosłownie parę kilo złomu. Kilka żeliwnych rur. Tu mamy kable na spodzie, ale na górze jakąś miedzianą rurkę. O, tutaj mamy brass. Tu trochę ołowiu. Mam jeszcze jakieś graty, wrzuciłem na wierzch, co? Tyle tego wyszło. Czyli nie jakoś dużo. Te 4 akumulatory. <laughs> I chuj, jedziemy. Przejeżdżamy przez bramkę radiacyjną. Zaraz nam powie, czy wjechać, czy nie. Idę do środka. Trzeba chwilę poczekać, kurwa. Nie chce mi się. Tararara. Czyli tak, wyszło. Nie wiem, co to jest <laughs> dokładnie, ale jest za tonę 155 funtów. Ja dostałem 15,20. Baterie, czyli tak akumulatory sobie przywiozłem. Za tonę są 480, czyli 31,20. Copper kilogram, czyli za kilogram jest 5,50. Electric Motors wychodzi 1840 za tonę, 14 funtów. Dosłownie ta 2,30 dostałem za jeden silnik. Za kable, to są household cables, było, to jest przedostatnie 14 funtów. No i lead 40 funtów. Nie tak źle chyba. Nie tak źle. I całościowo za takiego małego wanika to jest 108 funtów i 82 p. Kiedy wyszło jakieś 580 zł, tak w zaokrągleniu. Czy ja mam jakiś złom ciężki, lekki, to wszystko idzie na jedną kupę. Dopiero aluminium, miedź i inne kolory są rozliczane osobno. Tutaj do ostatniego filmu. Trochę wieje, schowam się z telefonem. Dałem ogłoszenie, że odbieram metal za darmo. <laughs> Patrzcie, co się stało, nie? <laughs> Całe auto złomu, jakiś tam blach. To nie jest ciężkie, nie? To nie jest ciężkie. Nie jakieś dłuższe, krótsze, jakiś stary rower. Ale to jest chuj, nie? To jest nic. Odbieram ten złom od tych ludzi i oni mówią, żebym jeszcze zabrał ten rower, jakbym mógł. No to mówię, dobra, zapakuję, nie ma problemu, dlaczego nie? I tak to wygląda. <laughs> Ja nie wiem. Tak, hamulce tarczowe chodzą. Normalnie działają, nic z nimi nie jest. Z przodu też hamulce normalnie działają, hamują. Amortyzator działa. Nie pordzewiały. Jakaś tam delikatna ryska, trochę ubrudzony i ludzie to oddają, nie? Ja mówię, nie wierzę, nie? Druga rzecz, następny rower BMX, też nim nic nie jest. Hamulec chodzi, tu się w ogóle cała kierownica może kręcić dookoła jak chce. Także <laughs> tak to mogę odbierać codziennie. <laughs> Po trochu tego złomu, nie?